Halo, dzień dobry, witam w kolejnym filmie. Od razu mówię, że będę starał się jak najmniej kręcić głową, żeby dało się to jakoś oglądać i żeby nikt nie dostał choroby lokomocyjnej. Także witam serdecznie, dzisiaj mamy 13 kwietnia i jeździmy sobie w rzepaczku. No, pogoda w końcu pomału zaczyna nam sprzyjać. No dopiero zrobiło się jako tako na jakieś tam kurcze zabiegi. Było dzisiaj, jest chyba około 16 albo nawet więcej stopni, także jest naprawdę fajnie ciepło. Można sobie tutaj coś podziałać, można odżywiać. Rzepak no, wygląda akurat tutaj na tym polu dość obiecująco, jest gęsty. No uciekł mi już troszkę do góry, bo ma około 40 cm tutaj wysokości. No ale niestety no nie mogłem wcześniej tutaj nic wykonać, żadnych oprysków, ponieważ no po pierwsze pogoda mi nie dopisywała, po drugie no niestety, ale mam bardzo mało czasu na to wszystko. Zająłem się też tą kępą. Jak tam widzieliście w ostatnim filmie, było tam dużo czyszczenia, wyrywania, uprawiania, orania. Także no było to czasochłonne po prostu. Ale to jak tam coś będziemy siać za niedługo, mam nadzieję, że może się uda na dniach, to będę wam opowiadał więcej w tamtym temacie. A dzisiaj myślę, że skupimy się tutaj na rzepaku. Także jak widzicie, wygląda to tak. <laughs> Jest w fazie luźnego pąka z większości. Co tutaj działamy? Oczywiście tak, jedziemy troszkę sobie z fungicydem. Nie jakoś na bogatości, do tego zaraz wrócę dlaczego. Ale wziąłem ten środek Dovvo. To jest ciecha, skład niby te same substancje w tych samych dawkach jak Toprex. No oczywiście zawsze byłem tutaj zwolennikiem oryginałów, ale trzeba też liczyć siły na zamiary, bo nie ma co się pchać w koszty. Do tego też tutaj podsumuję to później. A także jedziemy Dovvo, do tego jest nawozik, chyba, o matko, jakiś Fergi 33 z polecenia, tego idzie 2,5 kg, tego Dovvo idzie 0,3, czyli to mamy tak, fungicyd plus odżyweczka, do tego oczywiście bor, 2,5 litry, no i Cyperkill tutaj dajemy na owady, głównie tutaj mamy chowacza, także trzeba też, no trzeba tego pilnować, bo naprawdę zrobiło się z dnia na dzień bardzo, bardzo ciepło i będą te naloty moment, tak samo rzepak będzie buszował do góry moment, bo mamy mnóstwo, mnóstwo wilgoci.
Akurat ta plantacja, na której jesteśmy, dostała tam około 170 kg azotu i to wszystko, bo no tak, to jest wszystko, po prostu nie ma już tutaj możliwości, żebym coś dokładał, bo nie ma się co w koszty pchać, jak już mówiłem wcześniej. Dlaczego? Po jakimś tam wstępnych takich podliczeniach, że tak powiem, ja sobie oczywiście wszystko piszę. Każde pole, że tak powiem, ma swoją kartę. Każda uprawa, no i gdzie po prostu zliczam koszty i widzimy, co tam później nam jak wychodzi, prawda? Także policzyć tutaj, no staram się naprawdę wrzucać wszystko w te koszty, łącznie z wapnowaniem co jakiś czas, tam ze zbiorami oczywiście i tak dalej, mimo że mam swój kombajn, to zawsze jest to wpisane jako usługa, bo wiadomo, przygotowanie sprzętu też swoje kosztuje, więc liczę to, każdy liczy po swojemu, każdemu wychodzi inaczej. W moim przypadku to, co udało mi się już mniej więcej tego szacować i ustalić, no śmiało wyjdą nam koszty w rzepaku w rzędu 6000 na hektar, także no sami widzicie, 6000 na hektar to jest no 3 tony, że tak powiem, plonu po 2000, żeby był po 2000 i to mamy dopiero same koszty. A gdzie tutaj mowa o jakimś zysku, zarobku, no i pieniądzach po prostu na jakieś, że tak powiem, dalsze inwestycje, no. Tamten rok można było powiedzieć, że jakiś super szałowy nie był względem plonów oczywiście u mnie. Nie wiem, czy o tym opowiadałem. Wiem, że szacowałem coś tam na filmie ze żniw, że wyszedł około, że będzie wychodził około 3 ton. I rzeczywiście sprzedałem rzepak i tak wyszedł. Także naprawdę mimo suszy poradził sobie dobrze. No ale no właśnie, poradził sobie całkiem nieźle, no ale troszkę go przetrzymałem. W żniwa sprzedałbym go drożej, no teraz poszedł trochę taniej. Tam nie wiem, kiedy była sprzedaż, chyba z miesiąc temu, ponad miesiąc temu. Więc no było kilka błędnych decyzji. Także możemy mówić, że tamten rok w moim przypadku nie był za rewelacyjny, ale ten też, mimo że plony, Boże, mimo że to, co mam w polu, wygląda zdecydowanie lepiej niż w roku ubiegłym, to rachunek ekonomiczny wcale nie może nie wyjść jakiś tam szałowy, bo po prostu spadły nam ceny, no każdy wie, co się dzieje na rynku zbóż. Dramat jednym słowem. No i nie wiemy, najgorsze jest to, że po prostu nie wiemy, co będzie dalej. No, opracujemy się cały rok, tak jak rzepak, plantacja 11 miesięcy, kurczę, pod gołym niebem, pracujemy na to, ubezpieczamy, dbamy, chronimy. Nie wiemy, za ile to sprzedamy, nie wiemy, ile ukosimy, także fajnie, że cieszy oko, bo mi się to naprawdę podoba. Dobrze, że jest wilgoć. Myślę, że będzie dobrze, no żeby tylko cena chciała być lepsza i na to nie mamy wpływu. Także na ten moment to będzie wszystko. Trzymajcie się do następnego razu. Mam nadzieję, że głową nie kręciłem. <laughs> Do zobaczenia, hej!